Jest.
Mecze dwójki, me, dwójko, mecze dwójkowe, ja. A z nim właśnie niestety spadłem.
Co za debil, no.
Kur...
No i poleciał.
Pa, pa, pa!
Nie! Na, na szczęście, że nie strzelili.
<laughs> Kurde.
Na pustą. Dobrze, strzelaj.
O, to nie wyszło.
Strzelił jak...
<laughs> Jak baton, kurde. I dziękuję.
O!
Excuse me?
Jest!
A! To słabo. Grubasem ich tutaj przestara staranuję, kurde. O no!
Ja ten znowu w słupek strzela.
<laughs> Za szybko przeleciałeś.
No nie!
Ale dostałem w dupę.
Oj, jak gołąb skoczyłem.
O no!
To ci też w słupek.
No i bardzo dobrze. O, idzie, idzie! Pyk! I pyk.
No.
Tak to się robi.
No, powtórki nie będzie.
O. No jestem jacyś normalni. Kurde, chciałem delikatnie. Aj! Dobrze, dobrze, że ty byłeś. Chciałem nie za mocno, żeby ją dobić, kurde, zaraz. I, <laughs> i ją ominąłem. <laughs> Wyczekane.
Co oni robią?
No kurde, no teraz jak ja już podjechałem, to gościu wybił, no. Oh yes! Obroni... A! <laughs> Minął się z piłką, kurde! Nie wiem, czy za szybko stanął, czy... Za pu- no, znaczy za późno, za daleko.
Aj, aj, o kurde!
Ha!
Tak to jest, jak się jeździ po... na bok gdzieś, kurde, po boosta, zamiast stać na bramce i pilnować. O fuck, o fuck, troszeczkę za... Mm, full power! Oh my god, no shit! Gruby.
E, ja sam, że na bramce stanę.
Ty jest...
trzy jeden.
Gruby jest, gruby jest za gruby, kurde, do takich pościgów. Jep. Dośrodkowanie. O, zablokował.
No ja mówię, ja już sobie na bramce staję.
Dobra, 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 no. Ja sobie tutaj poradzę z tymi cięćmokami.
No.
O, wow.
Właśnie widzę.
Panie, to bez problemu, kurde. Co, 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 co ty robisz, kurde?
Co? Co on robi?
Rań to!
Won stąd!
Ja pierdzielę.
Wziął mnie z blok... Co za ty?
Ja cię nic nie blokowałem już teraz.
Mówiłem, że ja na bramce staję, ten przyjechał mnie tutaj w dupę.
<laughs> O, bardzo ładnie, żeś ich okiwał.
O, Paweł odpalił.
Jeb, kurde. O, o.
No nie. O, no i...
No szajse.
Kurde no. Jak mu jeszcze ukradł?
User joined your channel.
O. Cześć.
Hello.
Paweł.
Spokojnie, on dawno nie odpalał. Pewnie musi skonfigurować, kurde, mikrofon. <laughs>
Albo specjalnie nic nie mówi. Nie wiadomo.
Nie, bo mam na przycisk ustawione.
A, no to...
A.
Tak z wygodą średnio.
Ostatnio. <clears throat> Rysiowi przeszkadzało.
<laughs>
A, to pewnie pies. Czy, czy no.
No, tak.
No.
O kurde, jak on to jeszcze ten dobił.
Rysiu, Rysiu teraz sobie nie pogra przez dłuższy czas.
No co mu się stało?
Właśnie mi napisał, że dentysta mu spieprzył leczenie kanałowe i ząb mu pękł.
O ja.
Aha.
I musi teraz płacić siedem tysięcy za implant.
What?
No.
No chyba żart, to przecież jak on spieprzył, to powinien naprawić, ale...
No i kto mu udowodni, nie?
No niby tak.
No, no właśnie. Wziął sobie, złamał i tyle, nie? <laughs>
Mhm. Siedem tysięcy.
Także no. No, Rysiu mówi, że teraz laptopa sprzedaje i no bo nie ma tyle kasy.
Ja pierdzielę.
No, ja pierdzielę. Deal życia. Ja. Siedem tysięcy. Za zęba.
Czy się, szczerze mówiąc, jakbym Rysia bardziej z, lepiej znał, to bym mógł mu pożyczyć, kurde.
Je.
Bo to szko szkoda, kurde, żeby sprzedawał specjalnie po to.
Na zęba.
Co nie?
Nie może mu pożyczyć, bo z Bok T V się nazwał to już.
Ja pierdzielę, no.
<laughs>
Tu.
Nie chcę. Ach.
No kurde, serio.
Mm-mm. Drugi raz nie trafiłem na pustą bramkę.
Jak tam Paweł Hitman dwa?
Bardzo fajny, podoba mi się.
Tak, ile kosztuje?
Około sto, sto, sto dziesięć.
Ja się teraz czaję na Atom R P G. Widziałeś?
No, słyszałem o tym, to jakieś.
No taki no Fallout. Taki klasyczny Fallout.
No Fallout.
Tylko w ładnym wydaniu, nowoczesnym, no i, no i w Rosji się dzieje.
Hmm.
Czy ma, no twórcy mówią, że ma, ja czekam jednak na polską wersję, bo twórcy mówią, że będzie.
Mhm. No to kwestia czasu, myślę. W takim razie.
Kurw.
Ładnie, sam se wbił.
Samobuję. No i dobra.
<laughs> Kurde.
Z.
Nice! Nabita, kurde. To mi się podoba.
Jak on jeszcze teraz jedzie do... tam do Wielkiej Brytanii na chyba dwa tygodnie czy trzy, to, to bez laptopa to powodzenia.
Mhm. Aha, no to...
A czemu tam jedzie?
Z pracy.
Aha.
Jakiś delegation. Ja pierdzielę. No tak, nie zazdroszczę mu.
Ja tym bardziej.
Czemu jesteśmy... Aha, bo to jesteśmy team na nie team. Dlatego mamy swoje kolory.
No, no, no. Kurde, trzech na trzech to będzie latanie.
Tak, tak, tak. Patrz, Paweł nie grał rok, a wchodzi jak do siebie od razu.
<laughs> Ale słyszę, że na padzie, czy nie?
No tak, na padzie. Nie, bo w to, w to to się nie da na klawiaturze.
Eee.
No, potwierdzam.
To tylko, to tylko, to tylko ja w kla- to tylko ja na klawiaturze gram.
Ja przynajmniej.
No ty jesteś na tyle jakiś taki nienormalny.
Ja.
Nie wiem, niewygodnie jest po prostu.
No jak obronił?
Nie, mnie tam, ja nie narzekam na klawiaturę.
O, o.
No jak ci wygodnie, no.
Znaczy nie mam innego wyjścia, nie mam pada.
Ja ci nie wygodnie.
<laughs>
Jak on całe życie w jakieś Need for Speedy, kurde, na strzałkach grał, to...
No kurde, panie, to podstawa przecież, nie? Hitler.
Jaki Paweł?
<laughs> Spoko. Kurde.
Aj!
No i co tam, Grzesiu?
Dobrze, dobrze, że byłeś z tyłu.
No. No, <laughs> pompki robi.
Po, obro, obronili, kurde. Nie ma to tamto.
No w ping-ponga na razie gramy z nimi.
Aj! Mogłem centralnie na wprost i by było ładnie. Aj. Już by było tak ładnie.
No to, to jakieś takie dośrodkowanie pseudo. To tak zwane.
Za, zatrzymali niestety. God damn it.
Ej, bo ty, Paweł, oglądałeś serial, serial cały Black Mirror, nie?
Tak, oglądałem.
Teraz film wyszedł.
Wiem, oglądałem z Anią ostatnio.
Jak?
Ja wiem. Znaczy to jest taka gra paragrafowa, ale trochę mnie wkurzało, że cały czas z pięć chyba razy cofałem się, bo jakieś decyzje podejmowałem, że miałem zakończenia.
Ale to przecież właśnie o to chodzi. Przecież to jest te, te, taki motyw tego.
No wiem, no tej gry paragrafowej. Na początku mnie to wkurzało, ale potem stwierdziłem, że taka konwencja jest.
Znaczy to, to jest fabularnie uzasadnione akurat.
No.
A zakończenie jest tylko jedno tak naprawdę. Jak ty...
To co, on za każdym razem on, spo... uwaga, spoiler, umiera?
Paweł, jaki umiera?
<laughs>
To ty chyba nie grałeś do końca. Musisz y, oglądać to aż do momentu, kiedy nie będziesz miał możliwości cofnięcia. Będziesz miał napisy końcowe już ostatecznie.
No ja miałem napisy końcowe.
No i co? No to powinien być w celi.
Ku.
Nie?
A, z- a czekałeś po napisach?
A to nie. To jeszcze coś po napisach było?
Hm.
Jezus Maria. No.
Zawsze się czeka po napisach, kurde, jakiś...
Tak, Paweł.
Jest coś.
Hmm.
Uff.
No to nie wiedziałem. <laughs>
A powiedziałeś mu, że jest oglądany w Netflixie?
Tak. <laughs> Już skisłem ze śmiechu na początku.
Nie, bo tutaj za każdym razem jak się cofasz, to on część z tego zapamiętuje, jakby zostaje to w jego mózgu.
O, ale brama!
Tak, to wiem, że on tam to cofa.
To wpływa na niego i to właśnie motyw jest taki, że nieważne jaką byś decyzję podjął, to i tak to się musi skończyć tak samo. Dokładnie tak jak w grze, którą on robił. Zresztą on coś takiego powiedział, że on daje w tej grze iluzję wyboru.
Mhm. Mhm.
I właśnie ten film też jest iluzją wyboru. To jak będziesz robił wszystko do końca, przy każdym będzie miał takie jedno takie samo zakończenie jest to ostatecznie.
No, no. No. No nie, no, no skumałem tą konwencję, to nie jest tak, że mi się nie podobało, nie?
Nie, mi się, mi się to bardzo podobało. No.
No ale no nie. <laughs> No ale to faktycznie, nie, spokojnie poczekałem tych napisów.
No patrzę na film robię Piotr Wójcik cztery, sobie myślę, no najgorzej, no co, bez przesady.
<laughs> Nie wiem, czemu mi się nie podobało. Jego dziewczynie też jakoś się specjalnie właśnie.
No mi z Klaudią to, no, no cholernie. Dobra, ja już na bramce może stanę, jak wygrywana jest.
No, no, no.
Znaczy może bym bardziej w to wsiąknął i tak dalej, ale co oglądałem za Anią, to ona się nudziła i cały czas mnie łaskotała.
Fuck.
A idź ty z kobietami oglądać.
<laughs>
Broń to!
O nie!
Ja pierdź.
No przelobował, no. Chcę z dziewczyną obejrzeć film, a ta tylko o seksie, no najgorzej, no. <laughs> Nie no, to moja na szczęście wsiąknęła i oglądaliśmy, kurde, trzy godziny bite to, aż do ostatecznego rozwiązania.
No. <clears throat> No właśnie, bo to... To tyle chyba trwa, jak tam przy większość tych opcji przeglądniesz, nie?
No. A miałeś takie jedno z tych pomniejszych zakończeń, że oka- okazało się, że jest aktorem i, i masz pokazanych tych kamerzystów?
No to nie. Właśnie.
To też takie coś było. Jak był u tej psycholog.
Mhm.
No. Miałeś opcję, żeby wyskoczyć przez okno.
Mm. Aha.
Wtedy, i wtedy mówią kamera cięć, stop, nie?
<laughs>
I mówią, że tego nie ma w scenariuszu i co ty odpieprzasz, nie?
Aha. <laughs> X D.
No.
To faktycznie trzeba by było chyba, żeby bardziej docenić ten odcinek, obejrzeć wszystkie chyba możliwości, no.
Tak. No, bo to...
Tak mi się wydaje.
No mówię ci, to jest tak zrobione, no że no musisz w końcu dojść do jednego zakończenia ostatecznego.
Mhm.
Świetnie.
Jak wykorzystasz wszystkie opcje cofania się, które no... Musisz to potraktować jako po prostu część filmu, nie?
No, no.
Że tak musi być.
Kurde, no! Nie siadło mi piłka. Ja tu tak chciałem, bo ja tu chciałem.
No ja tysiąc pingów, wspaniale.
Już mi się tam nie chce od nowa tego oglądać, ale nie no, odcinek był spoko, dość ciekawy. Motyw był. <clears throat> Chyba w tym roku będzie czwarty sezon, nie?
No nie, tysiąc pingu, najgorzej.
<laughs> No kurde.
Chyba będzie... Piąty sezon będzie chyba w tym roku, nie? Czy...
Idzie! Ho, ho!
User in your channel timed out.
No i Michała wywaliło.
No to w, w odpowiednim momencie.
Tak. Ten to wiecznie ma problemy z tym internetem, kurde. No ale w grze jeszcze chyba jest.
Hmm, nie, nie ma go. Chociaż może często go z TeamSpeaka wy,
User entered your channel.
O.
wywala.
Jak...
Znaczy to tym razem nie jest problem z TeamSpeakiem, tylko z netem coś mam.
No.
O dobra, już o, teraz się uspokoiło.
Ty, ale ja też mi nagle wywaliło. Do... Ty wszystkim patrz, jaki mają ping.
To ja, ja byłem pierwszą ofiarą po prostu.
No.